Kiedy przyszła mi myśl, żeby zrobić ten odcinek, akurat słuchałem jazzu. Zdarza mi się czasem, to nie jest żaden snobizm, nie potrafiłbym słuchać tylko jazzu. Ale pomyślałem sobie, przecież powstało tak dużo opracowań na temat Josepha Ratzingera, tak dużo filmów, tak dużo tekstów i tak dalej, więc po co robić kolejną rzecz? Część z tych filmów analizuje jakieś wątki personalne, biograficzne, niektóre szukają skandali, teorii spiskowych, jeszcze inne skupiają się na teologii Benedykta XVI. I super, to są wszystko ważne tematy. Ale ja sobie pomyślałem, że podejdę do tematu jeszcze inaczej. Chciałbym zwrócić się do osób, które zadają sobie pytanie, które zawarłem w tytule tego filmu, bo wydaje mi się, że niemało jest takich osób. Czyli co mnie obchodzi jakiś były papież? Jeszcze Niemiec. Oczywiście możecie nie obchodzić, ja jestem ostatni, jak dobrze mnie przecież znacie, do namawiania, do czegokolwiek. Dobra, nie wytrzymię. Odpowiedź na pytanie, co mnie obchodzi jakiś były papież, sponsorują dzisiaj dwa słowa. Pierwsze z tych słów to pokora, a drugie jazz. Zacznijmy od pokory. Zapytacie, dlaczego westchnąłem, dlatego że <laughs> no mi trochę będzie trudno o tym mówić, bo ja mam duży problem z pokorą, no ale spróbujmy. Zacznijmy od tego, że chrześcijaństwo proponuje coś zupełnie innego niż współczesny świat, albo może nie współczesny, ale ten taki mainstreamowy. Myślę, że to nie jest żadne kontrowersyjne stwierdzenie, że zewsząd słyszymy, że jeżeli załatwisz sobie więcej, kupisz sobie więcej, zgromadzisz więcej, ogarniesz więcej, przeżyjesz więcej, to będziesz szczęśliwszy. Prawda? No tak mówią. No i jeszcze jest takie przekonanie, że jak wejdziesz na scenę, na świecznik, na jakieś takie wzniesienie i wszyscy będą ci bić brawo, mówić, że jesteś świetny, piękny, będziesz miał tam lajki, komentarze i tak dalej, to będziesz szczęśliwy. A chrześcijaństwo uczy, że jest zupełnie odwrotnie. No i to jest oczywiste, że z taką informacją, z takim przekazem dosyć trudno wbić się do mainstreamu, nie? Bo chrześcijaństwo mówi, nie weź sobie, tylko daj. Mówi, raczej się schowaj, a nie prezentuj. Mówi, niech nie wie lewa ręka, co czyni prawa. Bierz mniej, a nie więcej. Na przykład jak porcję lodu odmierzasz, to siostrze dajesz więcej, a sobie mniej. Nie? I najlepsze za Kempisa. Skup się raczej, żeby działa się Boża wola, a nie twoja w twoim życiu. I będzie git. No przecież to jest wszystko chore. To jest wszystko nienormalne. No dobra, ale miało być o Benedykcie. No to zmieńmy kadr. Dla mnie jednym z największych promotorów takiej postawy pokory, jakich znam, albo jakich Kościół znał, jest właśnie on.
Wiecie, co powiedział Joseph Ratzinger, jak został wybrany na papieża po Janie Pawle II? Że trzeba, żeby po wielkich papieżach byli mali papieże. A potem dodał, że zamierza być prostym robotnikiem winnicy pańskiej. Ja pamiętam z pielgrzymki w Krakowie, na której był Benedykt XVI, kiedy stan mojego umysłu nie był zbyt rozgarnięty. Nie mówię, że teraz jest jakiś szał, ale wtedy to było jeszcze ciekawiej. I krzyczałem razem z całym tłumem: Benedetto! Benedetto! Jak nie ma już kremóweczek, to musimy jakieś wymyśleć, jakieś te. Ale z tej pielgrzymki to najbardziej pamiętam tą jego relację z takim normalnym człowiekiem, jakim byłem ja, ale też z takimi dostojnikami, z politykami i tak dalej. On wszystkich traktował moim zdaniem identycznie. Taka zwyczajność po prostu, normalność. Poza tym abdykacja, o której powiedziano już właściwie wszystko, różne są teorie spiskowe i bardzo dobrze, niech ludzie rozstrzygają, zastanawiają się, ale tak się zastanawiam, że może ten świat właśnie nie zdaje sobie sprawy, że można być aż tak pokornym. Że ta decyzja wynikała z pokory. Nie wiem. Może tak było. Powiecie, no fajnie, ale super papież, taki pokorny. Przywitał się z ludźmi, powiedział, że jest skromny i już się podniecasz. No tak, bardzo dobrze, absolutnie dobry zarzut, ale chyba nie powiedziałem najważniejszego. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt kontrowersyjne, że jeżeli osoba jest jakaś, no powiedzmy sobie to wprost, przeciętna, no zwyczajna, nie ma jakichś niesamowitych osiągnięć intelektualnych albo sportowych, albo jakichkolwiek, to wtedy dużo trudniej wejść w pychę. Nie mówię, że to jest wykluczone, ale jakoś tam, no nie wiem, nie mam powodów, żeby siebie wywyższać. A z Benedyktem jest ten problem, że on kurde miał powody. I tu pojawia się drugie słowo, które sponsoruje dzisiejszy odcinek, czyli jazz. James Lincoln Collier powiedział, że jednym z przymiotów jazzu jest to, że w jazzie takt dzieli się na nierówne, niemożliwe do zapisu muzycznego jednostki rytmiczne. Stąd nieprzyswajalność dla ucha. No na przykład, co lepiej się słucha? Czy to pada, pada, pada deszcz, zimne nuty z nieba, pada, pada, pada deszcz, para, pa, pa. No, a Benedykt XVI też jazz. Jest trudny, ale piękny. Jest wymagający, ale pociągający. Dla zaawansowanych, dla już znających prawdy wiary. Bo nie będę wam tutaj mydlił oczu, że lektura Benedykta XVI to jest czas lekki, łatwy i przyjemny. O nie, nie, nie. Ale uwaga, jazz nie jest taki trudny.
Jeżeli uważasz się za inteligentnego człowieka, który ma już podstawowe rzeczy na świecie rozkminione, zna nawet te katolickie, katechetyczne, prawdy wiary kościelne, słyszał już 1000 razy, że Bóg cię kocha, że Jezus umarł na krzyżu dla naszego zbawienia i wszystko to już wiesz, ale wciąż zastanawiasz się, co to wszystko znaczy, to posłuchaj, poczytaj Ratzingera. Albo może kłócą się w naszej głowie dwie informacje, że po pierwsze Bóg wszystko zaplanował dla nas od A do Z, a jednocześnie się modlimy. To po co się modlimy? Poczytaj Ratzingera. Joseph Ratzinger to maestro teologii, jest jak Lester Bowie, jak Coltrane. Jego spuścizna teologiczna sytuuje go w samej czołówce największych teologów w historii całego Kościoła. Przykłady jazzu w twórczości Josepha Ratzingera? Proszę uprzejmie. Porta Fidei, czyli list apostolski wprowadzający rok wiary. O zachęcie, a wręcz wymogu używania rozumu w wierze. Jak można dostrzec, znajomość treści wiary jest istotna, by wydać swą zgodę, to znaczy, aby w pełni rozumem i wolą zgadzać się z tym, co proponuje Kościół. Znajomość wiary wprowadza w pełnię tajemnicy zbawczej objawionej przez Boga. Udzielona zgoda oznacza więc, że kiedy się wierzy, w sposób wolny przyjmuje się całą tajemnicę wiary, bo gwarantem jej prawdy jest sam Bóg, który objawia się i pozwala poznać swą tajemnicę miłości. Ale z drugiej strony zwrócenie się do każdego z was, z nas, zewsząd, z wszystkich, którzy wątpią, którzy mają problem z wiarą, a nawet chcieliby uwierzyć. Deus Caritas Est. O społecznym, metafizycznym i seksualnym znaczeniu miłości. Dwie rzeczy dostrzegamy wyraźnie w tym pobieżnym spojrzeniu na koncepcję erosu w historii i dzisiaj. Przede wszystkim to, że istnieje jakaś relacja między miłością i boskością. Miłość obiecuje nieskończoność, wieczność, jakąś rzeczywistość wyższą i całkowicie inną w stosunku do codzienności naszego istnienia. Okazało się jednak równocześnie, że drogą do tego celu nie jest proste poddanie się opanowaniu przez instynkt. Konieczne jest oczyszczenie i dojrzewanie, które osiąga się także na drodze wyrzeczenia. Nie jest to odrzuceniem erosu, jego otruciem, lecz jego uzdrowieniem w perspektywie jego prawdziwej wielkości. W ogóle jak nawet masz gdzieś Kościół, jego opinię, a tym bardziej jakichś byłych papieży, to warto Benedykta poczytać dla samych takich nawiązań, na przykład w tej encyklice do Kartezjusza czy Platona. Caritas et veritate, czyli miłość w prawdzie, o ekonomii, o społeczeństwie obywatelskim, a nawet, uwaga, o środowisku. Społeczeństwa zaawansowane technologicznie mogą i powinny zmniejszyć swoje zapotrzebowanie energetyczne, zarówno dlatego, że działalności manufakturalne ewoluują, jak i z tego powodu, że pośród ich obywateli upowszechnia się większa wrażliwość ekologiczna. Encyklika papieska o środowisku 11 lat temu. Dobra, ale to jest największy sztos. Verbum Domini, czyli głos Pana. Dla wszystkich sympatyków teorii spiskowych, Tematy od migrantów po mroczne karty Biblii. W kontekście relacji między Starym i Nowym Testamentem synod zajął się również kwestią tych stronic Biblii, które wydają się mroczne i trudne ze względu na opisywaną w nich niekiedy przemoc i niemoralność. Nie no dobra, żartowałem. Tak naprawdę największy sztos to jest to. To jest tak naprawdę jedna z najlepszych rzeczy, jakich czytałem w ogóle w życiu. Trzytomowe arcydzieło Jezus z Nazaretu. Jak sama nazwa wskazuje, chyba to nie będzie zbyt kontrowersyjne, o jednym z najbardziej wpływowych, jeśli najbardziej wpływowych ludziach w historii ludzkości, o Jezusie Chrystusie. Można by pomyśleć, i ja szczerze mówiąc tak myślałem, że o nie, no co ja będę czytał papieża, który pisze o Jezusie, no to będzie pisał na kolanach z uwielbieniem i w ogóle zero jakiegoś krytycyzmu i takie nudne flaki z olejem. Nic bardziej mylnego. Dzieło to opiera się na dwóch rodzajach wykładni. Po pierwsze, rzeczywiście klasyczna wykładnia kanoniczna, czyli że każdy fragment Pisma Świętego należy czytać w kontekście całości. A po drugie, te wszystkie tomy zawierają tak zwaną wykładnię historyczno-krytyczną, czyli Benedykt na każde wydarzenie, które opisuje, na każde wydarzenie z życia Jezusa, przywołuje zdania historyków, ludzi tamtych czasów, którzy krytycznie odnosili się do niektórych wydarzeń, którzy na przykład nawet kwestionowali, że jakieś wydarzenie miało miejsce. I Benedykt odnosi się do tych źródeł i stara się z nimi rozprawić. Szczególnie w dzisiejszych czasach mamy taką tendencję, i powiedziałem mamy, ja przede wszystkim mam taką tendencję, żeby tego naszego Jezusa sobie tak przeciągać na swoją stronę, że on jest bardziej z lewicy, bardziej z prawicy, dziś głosowałby na tamką partię albo na taką i tak dalej, szedłby w takim albo w innym marszu. I wydaje mi się, żeby jakiekolwiek takie osądy rzucać, jakby się zachowywał Jezus, to dobrze byłoby go tak porządnie poznać. I wydaje mi się, że ja szczerze mówiąc nie wiem, ja nie znam lepszej książki, lepszych opracowań do poznania naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Albo jak dla innych nie Zbawiciela, tylko po prostu postać historyczną, albo może jakąś mityczną też. Bardzo zachęcam. Nawiasem mówiąc, pierwszy tom Jezusa z Nazaretu, czyli od chrztu w Jordanie do przemienienia, będzie do zgarnięcia na transmisji na żywo pod koniec sierpnia. Na tej transmisji pogadamy sobie o laicyzacji, jak na tą laicyzację odpowiadać i o tekście słynnym z klubu Jagiellońskiego Przemija postać tego świata. I może jeszcze na koniec, propos patronów, pozwolę sobie przytoczyć świetny komentarz Jacka, mojego patrona. Po pierwsze, Jacek zebrał wszystkie katechezy na temat modlitwy i umieszczam wynik jego pracy w opisie pod filmem. Dziękuję Ci, Jacku. Po drugie, pod filmem słynne zdanie Benedykta XVI o Kościele jako małej trzódce. Po trzecie, Historia, czyli to, co wydarzyło się na Światowych Dniach Młodzieży w Madrycie, kiedy to rozpętała się burza i ta pewność bijąca o Benedykta, który zachęca, aby się nie lękać, a potem 1,5 miliona ludzi adoruje żywego Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Wreszcie tęcza w Oświęcimiu, czyli starotestamentowy znak przymierza człowieka z Bogiem. I Turyn, kiedy to Benedykt XVI ku zaskoczeniu wszystkich nie poszedł do całunu, żeby zobaczyć oblicze Chrystusa, tylko tak jak powiedział, najpierw poszedł do tabernakulum, dlatego, bo chciał zobaczyć żywego Chrystusa, a potem spotkać się z jego obliczem. I można przywołać ostatnią historię, też jak nie słyszeliście, zamieszczam link w opisie, zapoznajcie się, kiedy to Benedykt XVI pojechał do swojego brata umierającego, który to brat niecały miesiąc później zmarł. Historia jak z filmu Davida Lyncha, prosta historia. Znak za znakiem, świadectwo za świadectwem. No i puenta na koniec. Co ci może obchodzić ten były papież? Może na ten etap, na ten moment w twoim życiu nic. Może to nie jest ten czas po prostu. Trudno, ale kiedyś, tak dla zwykłego eksperymentu, przecież można sobie spróbować. Coś mi tam, kurde, ostatnio w moim życiu nie idzie, no to sobie spróbuję na przykład, że im jestem mądrzejszy, im jestem fajniejszy, im wydaje mi się, że mam lepsze osiągnięcia, tym bardziej pokorny będę swoją życiową postawą. Im więcej osiągnę, tym bardziej będę stawiał się w cieniu. A po drugie, jeżeli jesteś wymagający, znasz prawdę wiary, jesteś inteligentny, uważasz się za konesera, no to możesz po prostu spróbować poczytać coś bardziej ambitnego i może denerwuje cię albo nudzi to już kościelne gadanie. Bóg jest miłością. Masz tutaj kopalnię intelektualnej wiedzy do zgłębienia, do poznania. Pokora i wielkość wydaje mi się idealne połączenie, bo wielkość wynika z pokory, rodzi się z niej, jest jej skutkiem. Po cichu, bez światowej sławy robić największą intelektualną, duchową robotę dla nas wszystkich. Doceniajmy i czytajmy Ratzingera. Trzymajcie się. Cześć.